Reagowanie na Ninjago, sezon pierwszy, odcinek drugi.
Ninjago, mistrzowie Spinjitzu, dom.
Moja kolej. No, a może masz...
No właśnie, to, to znamy.
Nie mieścimy się pod jednym dachem.
Raczej nie ma tu miejsca.
No i to będą mówić, że Zane jest dziwny, będzie rozmowa z sensejem Wu i tu fragmenty.
Zajęte!
<laughs>
Żegnaj, kochanie.
A, jasna golonka! A!
Wybacz.
No właśnie.
O tym wiem. Często się różnią.
Czasem trochę dziwny.
Zane to wasz brat, a bracia często się różnią.
Listonosz.
Nie mam.
Czemu nigdy nie piszą do ciebie rodzice?
Ja nawet ich nie pamiętam. Całe życie jestem sierotą.
Więc nie masz domu?
Teraz klasztor jest twoim domem.
Świeża ropucha, Rocky! Smacznego!
Nie do wiary, zahipnotyzowałeś ninja. Generał o tym wie?
A skąd? Generał jest pod kontrolą Lloyda, a ja wciąż czekam na właściwy moment do działania.
Ale ty miałeś yy, wiele, wiele lat yy, czas na działanie, będąc zamkniętym w grobowcu. Co robiłeś do tej pory, Scales?
Wszystko. Domek dla Lloyda? Węże nie lubią drzew.
Dobrze wiesz, że ze mną się nie dyskutuje, Scales. Udam, że tego nie słyszałem.
Ej! Jeśli chcemy stąd rządzić Ninjago, w tej windzie koniecznie musi być zapadnia. Żądam więcej pułapek!
Wedle rozkazu, młody Garmadonie.
Wedle twego rozkazu, generale.
Mm. Och, uwielbiam, kiedy to Zane gotuje.
Hej, ale nikt nie narzekał na mój wczorajszy gulasz z kaczki.
Bo mieliśmy zaklejone usta. Myślałeś, że Jay milczał z własnej woli?
No, nie gotuj tego więcej.
Kolacja na stole.
No!
Co was bawi?
Zane, masz na sobie... No, po prostu przesada.
Śmiejecie się, bo dbam o to, aby nie ubrudzić się w kuchni?
<laughs> Nie! Śmiejemy się, bo masz na sobie tę śliczniuteńką kieckę.
Ewidentnie mam inne poczucie humoru.
Ech, no, a co powie...
Teraz jesteście braćmi.
Dziewczyny mają wstęp wzbroniony. Albo dostanę szału.
Dzięki, mój tajemniczy druhu. Wie, że w tutejszych lasach nie ma głuptaków.
Szybciej! Więcej! Szybko, nie lenić się! Nie czas na przerwę!
Jasna golonka, Mrozek miał rację.
Dzieciak i węże nie mogą mieć bazy w Ninjago. Musimy ją zniszczyć jeszcze zanim zacznie działać.
O, na pewno? To rewelacyjny domek. Ma nawet liny i, i, i huśtawkę.
Ej!
Jest lag na YouTubie.
Odpowiedni materiał.
No właśnie, coś jest nie tak. Okej.
Ninjago!
Ninjago!
Ninja wstęp wzbroniony! Atak!
Uwaga! Odwrót!
Cole, poczekaj, aż wyjdziemy i przetnij linę!
Ty!
Co mu się stało?
Jest zahipnotyzowany.
No to lepiej, żeby się szybko obudził, bo ten domek za chwilę runie na ziemię.
Stójcie! Musicie bronić mojej tajnej fortecy!
Fortecy? Już wiem, na co nadszedł czas.
Y, na co?
Na zapadnie.
Teraz biegiem po berło!
Dobra, spokojnie. Przyjaciół się nie bije. Au! O, spoko, jak dla mnie nic się nie stało.
A co my teraz zrobimy? Jeśli użyję miecza, forteca zajmie się ogniem jak pudełko zapałek.
Przecież w berle jest antidotum.
Tak, ale berło wciąż leży w klasztorze.
Jay, użyj pioruna! Może to go wybudzi z transu.
E, wybacz, Cole, to zaboli ciebie o wiele bardziej niż mnie. Tu jest okropnie niebezpiecznie.
Nie! Cole, stój!
Nie! Cole, nie!
O, o, co? Gdzie jestem? Co się dzieje?
Wynosimy się stąd, bo wszystko za chwilę się zawali.
Ten flet! Za późno! A to
E, oni uciekli z tego klasztoru ledwo później, po wężonach. I jeszcze lecieli na smoku, czyli poruszali się szybciej. Szanse na to, że oni zdążyliby tam wejść po schodach, wszystko spalić do takiego stopnia i uciec, nie istnieją.
węże! Nasz dom.
Shard, ugaś ogień! Spalili klasztor. Na pył!
Wszystkie nasze gry też!
E, nie, nie martw się, na pewno twoje gry ocalały.
Wykradli wężowe berło.
I co teraz zrobimy?
Gdyby da. Z twojej winy straciłem wszystkie moje sejwy!
To jest istotna lekcja. Musimy być spokojni.
Istotna lekcja? O czym ty gadasz? Nie rozumiesz? Wszystko zostało stracone!
Cisza!
Gdybyś się Cole nie dał zahipnotyzować, nie byłoby problemu.
Wszyscy zawiedliśmy. Zane jest waszym bratem. Macie go przeprosić.
Przepraszam, Zane.
Zane?
Zrób coś, generale. Wciąż jeszcze się mnie słuchasz, co nie?
Mam dość! Jestem generałem! Musisz oddać mi moje berło! Natychmiast!
Nie!
Rzucasz mi wyzwanie?
Otchłań kłów.
Otchłań Czeka nas walka.
Są. Jest pra... Dwie bronie!
Tak, idealna broń. Masz do dyspozycji najlepsze możliwe rzeczy, a ty wziąłeś kilof i tarczę. Gratuluję przegranej.
Pochylnia!
Sam bym wziął dwie katany.
Bij, generale, bij!
Użył Taekwondo.
Ech, wstawaj! No już!
Mamy zwycięzcę!
Zrobię wszystko, co mi rozkażesz.
Ty! Odejdź i nigdy nie wracaj!
Co, co my właściwie jemy?
Nie, błotniaki. Nie. Niezłe jak na coś, co żyje pod ziemią.
Co? O! Tak, to nowy rekord!
Spokojnie. Musimy się cieszyć z tego, co wciąż mamy.
A niby co mamy? Straciliśmy dom.
W sumie mi go nie brakuje.
Zane. Powy. O, Zane, przepraszamy za to, co powiedzieliśmy. Drużyna razem zwycięża i przegrywa.
Przecież nie musicie mnie przepraszać.
Ale byliśmy dla ciebie niemili. Przez nas odszedłeś.
Nie, wcale nie. Po prostu znów zobaczyłem sokoła.
To cały z...
Kolację?
Pyszny.
Wam się... My... Śliwkami. I z jabłkiem, i...
Jestem z ciebie dumny. Któregoś dnia na pewno odnajdziesz rodzinę.
Już ją odnalazłem.
Masz w sobie nieodkryty potencjał. Jesteś zupełnie wyjątkowy, Zane.
Czy będę zielonym ninja? Tak, wiadomo, o co zapyta. A w dzisiejszym odcinku to będzie na tyle. Trzymajcie się, cześć!